Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku Dekad. Nasi bohaterowie jeszcze śpią. Ja musiałam nimi pograć 2 dni, bo się okazało, że poprzednia rozgrywka mi się nie zapisała. Nie wiem, czy dlatego, że coś tam nie poszło w grze, czy dlatego, że ja jestem idiotką i nie kliknęłam zapisz, tylko wyłączyłam. Nie mam po prostu różowego pojęcia. W każdym razie po prostu wylądowaliśmy sobie dzień wcześniej niż powinniśmy, więc ja pograłam sobie z nimi 2 dni. Tak, i Paulina Borejko jest w ciąży, jak widzieliście pod koniec poprzedniego odcinka, chociaż ja po prostu cały poprzedni odcinek gadałam, tak, tak, ona na pewno jest w ciąży, na pewno jest w ciąży, no i faktycznie miałam rację, bo jej się wymiotować chciało cały czas, więc jest w ciąży. Aktualnie to już jest drugi trymestr. Miałam nadzieję, że w tym odcinku ona już urodzi, ale no, nie wydaje mi się, żeby urodziła. Ja mam pewien plan, żeby oni się dzisiaj jeszcze zanim urodzi się dziecko, wybrali w pewne miejsce i to dzisiaj zrobimy. Jak widzicie, zarobiliśmy całkiem sporą sumę pieniędzy. Troszeczkę powiększyłam mieszkanie, żeby wstawić kołyskę, i która będzie już sobie czekała na naszego małego Borejka albo małą Borejkę. <laughs> Nie wiem, czy to będzie chłopiec, czy to będzie dziewczynka. Nie wiem jeszcze, jakie nadamy mu lub jej imię. Zobaczymy. Widzę, że ty jesteś wyspana, więc wstań sobie, moja droga. Mamy tutaj żarełka, jakieś resztki, ale myślę, że może możesz coś ugotować. Niech będą jajka na toście. Słuchaj. Nakryłam no oczywiście do stołu, ale oni nie chcą przy tym stole jeść. Nie wiem dlaczego, może dlatego, że tutaj stoi ta... Że może dlatego, że to tu stoi? Nie mam pojęcia, mówiąc szczerze. Przestawię trochę, to może wtedy się uznają, że tu będą jedli. Znaczy oni się pchają na fotel bujany cały czas, bo on jest przecież najfajniejszy. Wiesz co, ty skorzystaj sobie, zanim zjesz.
Tak jak mówiłam, rozbudowałam trochę mieszkanko. Mamy 1687. No, zbieramy cały czas oczywiście, żeby zwrócić 11 tysięcy długu. Myślę, że ten 1000 ja im dzisiaj. Wiecie co, nie chce mi się wpisywać kodu, ale też z drugiej strony chcę to zrobić przy Was. Więc nie wiem. Może następnym razem. Może od razu większą sumę. Tylko że to się może potem okazać, że wiecie, że ja zapomnę. Po prostu zwyczajnie zapomnę i nie oddam tego długu. Będzie problem. Ale może to będzie w sumie też jakiś pomysł, żeby wiecie, o jest, je tutaj, je tutaj, ale fajnie. Ty, ale ty zrobiłaś tylko dla siebie, mądralo. Ojejku, no dobra, to weź resztki i usiądź. I zrobić też dla męża. Źle kliknęłam, widzicie, jestem trochę nieprzytomna. Przez to, że planowałam w ogóle nagrywać od rana dzisiaj i wyszło tak, że jest pierwsza, a ja dopiero zaczynam nagrywać. No bo ciągle coś, wiecie jak to jest. A tak sobie myślę, bo ktoś mnie pytał w ogóle w komentarzach, jak często będą się pojawiać odcinki. Ja odpowiedziałam, że jeśli chodzi o dekady, to raz w tygodniu w poniedziałki, myślę, że o 18:30, chyba że uważacie, że inna godzina jest lepsza, to dajcie znać. I myślałam o tym, żeby w czwartki wrzucać inne filmy, ale myślę, że zrobię to w ten sposób, że jeśli uda mi się nagrać więcej niż jeden odcinek dekad w ciągu weekendu, to będą się pojawiać poniedziałek, czwartek. A jeśli mi się nie uda, albo będę miała po prostu ochotę nagrać coś innego, to w czwartek będzie się pojawiać coś innego. Zrobimy po prostu w ten sposób, że będzie niespodzianka, co się pojawi w czwartek, czy dekady, czy coś innego. A jeśli będę miała dobry tydzień, dobry weekend, no to będzie się pojawiać jeszcze coś w ciągu tygodnia, w wybrany dzień, nie wiem jaki, zobaczymy. A to z tego względu, że ja już Wam mówiłam, ja chwilowo przynajmniej nie mam w domu komputera. Komputer mam tylko w weekendy, ponieważ biorę go sobie z pracy. I tylko wtedy mogę nagrywać Simsy, więc no, jest to spore ograniczenie niestety. Wiesz co, wyładuj i odłóż pranie. No, oni się świetnie czują. Aha, jeszcze jedna rzecz, o której chciałam Wam powiedzieć. Tylko zanim Wam to powiem, to Ty sprzedaj wszystko, potem możesz jeszcze podlać. Ty jak zbierzesz pranie, to jeszcze weź tutaj, zbuduj więź z pszczołami. Sprzedaj miód, bo my tu cały czas chcemy i zbierz wosk. Wosk zbieram być... Oj, one są rozdrażnione, to chyba nie jest dobry pomysł, pożądlą cię. No ale trudno. Ale ona ma z nimi już taki, wiecie, dosyć dobry kontakt, więc fajnie, to mnie cieszy.
O, wiedziałam, że ją pożądlą. No dobra, trudno. Trudno, trudno, miejmy nadzieję, że jego też nie zaatakują. A tobie się zaraz będzie chciało siusiu. To wiesz co? Zanim pojedziemy, to sikaj po mistrzowsku, skoro się tak fantastycznie czujesz. Czy ty skończyłeś? Jeszcze chwileczkę, tak? Zebrałeś coś, czy wszystko sprzedałeś? Aha. Ja mu tu zostawiłam, żeby sobie łowił ryby, żeby miał przynętę. A właśnie, a propos przynęty, słuchajcie, zmieniłam mu tą jego, jak to się nazywa? No to, co on chce osiągnąć. Nie pamiętam nazwy, whatever. Nieważne. Dlatego, że on ma talent do wędkarstwa, słuchajcie, on ma taki talent do wędkarstwa, że a i tak jakoś tak żoną bardziej się zajmowałam tymi roślinami, więc stwierdziłam, że jesteśmy na początku rozgrywki, właściwie graliśmy ile? 2 odcinki, więc nawet jeśli w zasadach jest, a nawet nie wiem, czy jest taka zasada, że nie można zmieniać, być może jest, być może nie jest, ale po prostu nawet nie zaczęłam mu spełniać tego, wiecie, farmerskiego wyzwania, więc stwierdziłam, że jeszcze to jest taki moment, kiedy mogę sobie pozwolić na zmianę i on będzie wędkarzem, bo on ma po prostu talent. Nie wiem, ja mam chyba szczęście do tego, żeby tworzyć simów, którzy mają talent do wędkarstwa, ponieważ w jednej z poprzednich serii miałam sima, który również dużo łowił i świetnie mu to szło. Seria jest zawieszona, jeżeli jesteście zainteresowani, to ona gdzieś tam na kanale sobie wisi. To jest seria, czekajcie, jak ona się nazywała, bo to już parę lat temu było. Właśnie tu chcę pojechać. I tu. Tak. To jest seria o rodzinie, wiecie, przybywa po prostu do simów z Sixam, no, alien, w sensie obcy, i zakochuje się w ziemiance i oni nie w ziemiance w sensie, że w podziemi ją, mieszkaniu w podziemią, tylko w ziemiance w sensie kobiecie z ziemi, <laughs> w simce. Oj, ale ty miałeś z nią przyjechać. Boże, ja jestem dzisiaj nieprzytomna. Przenieś ją tu. O Boże, teraz będziesz żygać. No i tam sobie zakładają rodzinę i w ogóle to jest jakby rzecz się zaczyna. To też miało być trochę takie wyzwanie właśnie tak jak to. Zaparz herbatę. Niech będzie. Trochę tak jak to, czyli w sensie, że przez pokolenia i przez różne okresy czasowe i ja mam nadzieję w ogóle do tego wrócić któregoś razu, ale po prostu musiałam przerwać raz ze względu na to, że po prostu no, nie byłam w stanie ogarniać tego z powodu pracy, a dwa, A dwa, mój komputer nie ciągnął ilości custom content, która w tym wyzwaniu była, więc chwilowo. O, a ty kim jesteś? Mele. Gdzie jest Mele? Mele chce z nami rozmawiać, ale nie wiem, gdzie jest Mele. Domyślacie się, dlaczego ja tu przyjechałam? Oboje jesteście pożądleni. No więc jakby tamto wyzwanie jest zawieszone, ale ja naprawdę mam zamiar do niego wrócić, tylko po prostu, no może w trochę późniejszym czasie. Mele, moja droga, ty tutaj nie pasujesz nam totalnie wyglądem. O Boże, jaki słodki piesiek, ale to jest twój. Tak, dlatego tu przyjechałam, bo ja chcę, żeby oni przygarnęli zwierzątko. No właśnie, i byłoby fajnie, jakby tu się nam jakieś zwierzątko napatoczyło. Dobrze. Tylko na razie nie widzę, żeby tu jakieś zwierzątka były, no ale trudno. Zaczęłam już nawet tych simów przebierać, ale wiecie co, no nie mam po prostu. Dobrze, moja droga, ty też się napij tej herbatki. Też się napij herbatki. Czemu nie? No, Mele będziemy musieli w takim razie przebrać. Oni jeszcze nie mają żadnych znajomych. Ja muszę w ogóle... Och, ty też jesteś, Mele, w ciąży. Nie, czekajcie. To ja muszę to zrobić. Przepraszam. Edytuj rodzinę, stwórz sima. Okej, Mele przebrana, ale teraz gdzieś mi zaginęła. Gdzie ty jesteś? Tak ją sobie, wiecie. Przebrałam ją i jej męża i tak sobie będę robić od czasu do czasu, jak mi się będzie chciało. No dobrze. Możemy się z nią przyjaźnie przywitać. Dlaczego nie? Taka dosyć egzotyczna simka. Pewnie przyjechała z daleka tutaj. Ale no, co nam szkodzi? Potrzebujemy przyjaciół, musimy mieć jakichś znajomych, więc czemu nie? Ja się tu rozejrzę. W ogóle to powinno być więcej zwierzątek i nie ma. I o, coś tu idzie, coś tu idzie, coś tu idzie, jest tu jakieś... A nie, no to jest znowu jego. Bu. A, no nie wiem. O, jest tu, jest tu, jest tu. Aha, to jest ten fajny kot w tym. Ja chcę jakąś znajdę. Tak sobie wymyśliłam, że chciałabym jakąś znajdę dla nich. Nie wiem, czy mi się uda spotkać tutaj jakiegoś stworka fajnego. Mam nadzieję, że tak. No na razie oni sobie tutaj herbatkę popijają, gadają, okej. A może ty byś się też poczęstowała herbatką, o słonecznej pogodzie porozmawiaj.
Tokizo, Yabagaba Sibi. Belgium Rishi. Minifesh Sepe.
Zapytaj ją, o właśnie, możesz ją zapytać o termin porodu.
Hey, Peachy. Same trip. Oh.
Właściwie ty też powinnaś, ale no dobra.
Aha. Tadas. Ziwang.
No tak.
Benar. Flish? Kando.
Zapytaj, czy możesz sprawdzić, jak dziecko kopie.
Why?
No tak, bo to w sumie wiesz, obydwie jesteście w ciąży, to tak akurat, nie? Fajnie się złożyło.
Jimmy Nobi. Alfred? Sure. Oh, Yisharao. Oh. Malady.
<laughs> Urocze. No dobra. Wiecie co? Zrobimy tak. Wędkuj w 3 różnych miejscach. To mu akurat spełnimy tą potrzebę. On sobie pójdzie gdzieś tutaj powędkować. O, tu jest jakaś miejscóweczka. Wędkuj na przynętę, może być truskawka. A ty, moja droga, mogłabyś tu trochę pozwiedzać. O, tu patrzcie, idą kobietki, widzicie? Poprzebierałam. Przyjazne powitanie. Nie, ojej, ojej, a co ty taka zła jesteś? Przyjazne powitanie, no dobrze. To przywitaj dziewczyny.
Noba.
O Jezu, ja nie chciałam, żebyś ty je witał, tylko żeby ona je witała.
Dag dag. Una.
Ja bym chciała, żebyście...
Yanabi Baroque? No. Funny, funny.
A wiesz co?
Ah.
Zróbmy tak.
Yibu Nor? Yakana Namit.
Czemu nie mogę was dodać do grupy?
Yanabi Baroque?
Zabawne Aha, bo jeszcze ich nie przywitałaś.
Funny, funny. Uh-uh. Cool. Ah, dag dag.
Chciałam właśnie. Utwórz grupę. To, to, to i to.
Kizo.
I ja bym chciała, dziewczyny, żebyście po prostu poszły sobie razem na spacer. Ja wiem, że ona przyjechała tu z mężem, no ale mąż właściwie chciał połowić, a ona spotkała jakieś miłe panie, więc myślę, że może sobie po prostu się tutaj z nimi powłóczyć po wyspie. O, kotek! Podejdź tu razem. Czy to jest kotek? Kotku, kotku, halo. Czemu to jest takie szybkie? Wygląda jak lisek, ale to jest kotek. I jest rudy. Ati. O Boże, jaki słodki! Ostrożniej się z nią przywitaj. Ja co prawda myślałam raczej o piesku, no ale skoro pierwszym zwierzakiem, jakiego spotkaliśmy, jest kotek, no to może kotek. Cmentarz dla zwierząt, słuchajcie. O, jeszcze jeden kotek. Dzień dobry. Gienia. Ojojku, Gienia! Przywitaj się ostrożnie z Gienią. Słuchajcie, zobaczymy po prostu, który z tych kotków będzie bardziej chętny do tego, żeby z nami się... Ale to fajne jest. Zobaczcie, jak to jest fajnie zrobione. Ej, świetne to jest. Przepraszam, ja po prostu... Czy on tu może podejść? Może tu podejść, ale tam dalej wejść nie może.
Czytaj epitafium. Kurczę, ja tutaj byłam, oczywiście, że tu byłam, ale to było dawno i szczerze mówiąc jakoś tak za bardzo dokładnie to ja się tutaj nie przyglądałam temu, co na tej wyspie się znajduje, znaczy temu nawet nie co na wyspie, tylko temu, co się znajduje na tym cmentarzu. Jakoś tak, wiecie, olałam troszeczkę. O, ty się teraz tutaj Wiesz co, weź już daruj sobie picie, bo zaraz będziesz musiała znowu iść do kibelka, no właśnie. Poza tym jesteś głodna. A ja naprawdę bym chciała, żebyś zaprzyjaźniła się z jakimś zwierzątkiem. O, a tu jeszcze idzie. Czy to jest... A nie, a to jest... Ojejku, cześć! Jejku, bo to nie jest kotek, zobaczcie, to jest jakiś ten. Ale też moglibyśmy się zaprzyjaźnić z takim zwierzątkiem. Krzew różany jakoś zdziczałe. Przepraszam, czy ja tu mogę zebrać? Nie mogę. Widzicie, bo chodzi też o to, żeby zebrać jakieś fajne rośliny przy okazji. Ale myślę, że będziemy tu za krótko i po prostu się okaże, że się nie da, bo jeszcze nie urosły. Wiecie co, Gienia jakoś bardziej do mnie przemawia, więc od razu skocz sobie do Gieni. Wolałabym pieska, ale tu jest więcej kotków. No i co ja poradzę? A ty gdzie lecisz? No dobra. O, Waldemar ościorybę złowiłeś. Super. Ja wiedziałam, że ty jesteś zdolny łowca. W sensie tfu. Ten, no, wędkarz. Ojojku, nie, nie lubisz mnie. Ojej, no nie przesadzaj. Poznaj ją. Cześć. Tak, tak. Co się stało? Zapytaj ją. Widzę, że jest gadułą. <laughs> Jesteś piękna.
Wahito.
Fantastycznie byś pasowała do naszego tutaj. O. Daj jej przysmak. Jesteś uczuciowa, ojejku.
Shishubi. Almost. Saquinario.
Jeszcze raz ją poznaj. Możesz się też z nią pobawić. Myślę, że będziemy mieć kota. <laughs> Chciałam psa, bo właściwie częściej mam koty niż psy. Ale wydaje mi się, że chyba są znajomymi.
Halu.
No fajnie. Weź ją poznaj jeszcze raz. Ja sobie sprawdzę, co my tam o niej jeszcze wiemy. Uczuciowa, cecha nieznana, dorosła.
Cardini.
Jeszcze chwilkę. Tak, ja wiem, że nie mieli laserowych tych, ale no dobra, już nie przesadzajmy. Pochwal ją. Zaproponuj przyjaźń. Co możemy jeszcze?
Naba.
Opieka.
Kiss it.
Nie, nie będziemy cię jeszcze podnosić za wcześnie. Tobie nieźle idzie z tym wędkarstwem. Ja go tak trochę zostawiłam samemu sobie, no ale dobra.
Oh, Baba.
Wiecie. No to zaraz będziesz musiała iść siku, a ja chcę Gienię. Także trzymaj ten pęcherz, nie? Rozmawiaj, poznaj, pogłaszcz ją. Jest uczuciowa, więc powinno jej się to spodobać. Tak, Waldemar łowi jakieś dziwne obiekty. Nie podchodź. Czy to oznacza nie podchodź? <laughs> Czy też oznacza pogłaszcz mnie? Bo to tak ciężko w sumie zrozumieć, ale wygląda raczej trzymaj się z daleka. Gdzie idziesz? Poznaj. Ej! Gdzie idziesz? Gdzie idziesz? Gienia, halo! Gienia! Gienia! Gienia gdzieś idzie. Dobrze, to ty... Ciebie musimy zaprowadzić do toalety, bo tu nam zaraz po prostu narobisz buby. Skorzystaj z łazienki. A, tu chyba nie za bardzo idzie coś zjeść. Nie wiem, czy tu coś jest na górze, nie pamiętam. O, dziewczyny się tutaj zebrały. Fajnie. Można tu coś fajnego poczytać. Zjeść tak niekoniecznie widzę. O, ale tu jest toaleta normalna. To wiesz co? Chyba jest. Tak, to nie, to tu chodź. Tu skorzystaj. Waldek, jak tam? Muszę sprawdzić, co złowiłeś. Złowiłeś tak, ościorybę. Dobra. Złowiłeś kostkę przyszłości firmy Liche Przepowiednie. Ej, nie wiecie co, ja tego nie... No zasadniczo, no, ale to są takie czasy, słuchajcie, gdzie oni się też fascynują właśnie przepowiadaniem przyszłości. Są te takie stoliki mediów, gdzie oni wywołują duchy, bla, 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 takie rzeczy. Więc może tego nie będę wywalać, tylko się tę chwilę pobawię. Bo wiecie co? Tak szczerze? Nigdy nie używałam tego obiektu w Simsach. Nigdy! Ani razu mi się nie zdarzyło. Dobra, moja droga, klikam na ciebie, bo chcę jeszcze znaleźć tego kota, który nam tu gdzieś sobie polazł. Będę go śledzić. Tak, odcinek pod tytułem Śledzimy kota. No trudno. No, pogłaszcz ją. Nie, bo ja bardzo, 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 bardzo mówię serio, że ja bym chciała... Ostrożnie ją przywitaj, może ty się nią zajmij przez chwilę. Ja, o, tam też idzie następny. Ja naprawdę chcę kota i ja mam coś takiego, znaczy chcę kota, chcę zwierzę, ale ja mam coś takiego, że sobie upatrzę i to jest najczęściej pierwszy, którego spotka, no tu w tym wypadku drugi, ale jak sobie upatrzę, to potem jest mi bardzo przykro, jak mi się nie udaje i ten kolejny już mnie tak nie cieszy. I ja chcę kota. Znaczy ja chcę tego kota. <laughs> Gienia przybłęda. A tam jeszcze jakiś fajny czarnuch idzie. Ale Gienia by nam pasowała, tak sobie myślę. Wybitny wędkarz. O, ty tam znowu coś osiągnąłeś. No dobrze, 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 dobrze. Gienia, gdzie ty idziesz? Gdzie ta Gieńka leci? Słuchajcie, nawet nie wiem. Będziesz w sumie w naszym kierunku, to może to i dobrze. Czy ty... Gdzie ty jesteś? A ty stoisz! Tej! Oni się pozawieszali! Dobra, moment. Muszę zresetować ją, bo... Wow. Gdzie to się robi w ogóle? Cheats? Modyfikuj, koduj, zwiększ, zresetuj sima. Dziękuję. Zresetowałaś się? To teraz idź do kibelka. Skorzystaj. Czy ciebie też trzeba zresetować? Chyba tak. Dziękuję. Dobrze, to teraz muszę znowu znaleźć Gienię, bo Gienia mi znowu zniknęła. Czy tu coś urosło? Nie. Nie urosło, ale chyba widzę Gienię. Nie, to lampa. Zgubiłam Gienię. Zgubiłam. Gienia, halo. O, tu jest. Dobra. Jest Gienia. Jest piesek. Stop. Jest piesek, dzień dobry. Frędzel. Czy my chcemy frędzla? Nie, bo ja się tu już teraz... Ojejku. Ostrożnie powitaj frędzla. A ty potem jeszcze spróbuj pogłaskać Gienię. Kurde, teraz się skończy na tym, że będziemy mieć psa i kota. No nie wiem, czy to się uda, ale spróbujemy. Tutaj dziewczyny, nie wiem dokąd idą. Tutaj za chwilę będziemy mieć disaster, bo ty nie zdążysz do tego kibelka. To ja już widzę, że ty nie zdążysz. Ty pewnie się sikasz pod kibelkiem. Będzie śmiesznie. Lecim, pędzim, lecim, pędzim, tup, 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 psiku. No, mówiłam. Mówiłam. Dobra. Skorzystaj z łazienki tutaj, to może chociaż ci trochę higiena wzrośnie. Oj, niedobrze, niedobrze. A chciałam cię chciałem, w sensie ja, mąż twój, chciał cię jeszcze zabrać do jakiejś restauracji, no ale dobra, to w tej sytuacji wracamy do domu. Wracamy do domu bez psa, bez kota, bez zwierzaka, bez... O, porażka. No porażka, słuchajcie. Gienia, halo. Czy tu coś można? Wejść na górę. O, nie weszliśmy na górę. No ale żona ci się zsikała, no to co ja ci poradzę? Weź skorzystaj. Ty też. Nie. Skorzystaj tu z łazienki. Bo tobie też za chwilę będzie przykro. Higiena, higiena. No, cóż ja poradzę.
Bo zwiśli, no. Weź, umyj ręce, umyj ręce, umyj ręce. To niewiele da, ale zawsze coś. I może ja tu jeszcze znajdę tego kota? Gdzie on poszedł? No widzicie, miałam nadzieję, że się uda, a tutaj taki disaster. Zobaczymy, jak to wyjdzie z tym myciem rąk, czy to coś da, czy nie. To byśmy sobie chociaż coś ugrillowali tutaj, bo jest grill. Jest grill i byśmy weszli na tą całą tutaj latarnię morską chociaż, jak już tu przyjechaliśmy. No bo to szkoda, żeby nie skorzystać, prawda? Albo po prostu wejdźmy sobie, wejdź na górę. I na tym wejściu sobie zakończymy ten odcinek. No, ona jest bardzo zawstydzona niestety. O, zobaczcie, jaki tu jest piękny widok. O, i tu można barabara. Poczekamy na żonę. Ona tu się powinna zaraz zjawić. Czy ja mogę na przykład... Nie mogę. Obnoś się bogactwem. To właściwie nie masz czym się obnosić, mój drogi. Patrz w gwiazdy. Świetne miejsce swoją drogą do patrzenia w gwiazdy. Ojejku, jak tu romantycznie jest. Zaproś na noc, bez sensu. Wyznaj żonie nieprzemijającą miłość. O tak.
Kizo. Omas Lu. Ah. Machebadu Salif.
Patrz, jakie to romantyczne. No i tym pięknym obrazkiem, moi drodzy, się z Wami dzisiaj żegnam. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zapraszam do subskrybowania, dawania łapek w górę i oczywiście komentarzy. Dajcie mi znać, co sądzicie w kwestii dni i godzin pojawiania się odcinków. I tymczasem do zobaczenia. Trzymajcie się. Pa, pa!